Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Pakt migracyjny, migranci, zło. Dla poprzedniej władzy świat był czarno-biały, nie wymagał zrozumienia, jedynie krzyku. Tak było lepiej dla ich gry. Obecna konstrukcja paktu ma wady. Jest efektem pasywności i zaniedbań poprzedniego rządu, niezainteresowanego negocjacjami unijnymi. Rząd Donalda Tuska nie poparł rozwiązań w pakcie, bo nie uwzględniają one specyfiki państw takich jak Polska, czyli państw mierzących się z instrumentalizacją migracji i cynicznym wykorzystaniem ludzi jako broni demograficznej przez Białoruś i Rosję. Nasz rząd z determinacją dąży do modyfikacji paktu, czego efekty widać już dziś. Jednocześnie nie ucieka się do upraszczającej i moralnie niegodnej, odczłowieczającej retoryki latami używanej przez PiS, wykorzystującej ludzką gehennę jako oręże walki politycznej. Dla rządu Donalda Tuska bezpieczeństwo jest najwyższym priorytetem. Rozumie potrzebę uwspólnotowienia wyzwań, negocjacji w imię polskiego interesu i opracowania strategii migracyjnej. Rząd PiSu, populistyczny, kłamliwy i zamknięty na Europę, nie był do tego zdolny.